My decydujemy o tym, jaka jest Polska i w jakiej Polsce żyjemy. Przyszłość naszych dzieci przede wszystkim, bo w tej chwili starsi ludzie cieszą się, że mają pieniądze, ale to są pieniądze z emerytur naszych dzieci, bo one w przyszłości nie będą mieć tych emerytur. Niestety.
Czy są dobre emerytury w kraju, czy za słabe? Jak u pani to wygląda?
U mnie bardzo źle.
Bardzo źle. Jest 3000 chociaż? Tak standardowo czy za dwa?
Dwa.
I pani funkcjonuje za to? Jak to jest możliwe? Wystarcza pani na wszystko? Jak to jest możliwe?
Tak, no panie, no nawet.
Musi. Nie ma pani wyjścia. Sama pani jeszcze we dwójkę.
A co? Sama.
Czy czternastka coś pomaga według pani? Jak to wygląda?
Cała ta tak, ale nie ta, co za
Ile pani dostanie tej czternastki? Jak pani myśli? Bo tutaj 1000 zł ludzie mniej biorą.
1000 z groszami.
1000 z groszami.
No, bo zabrali, zabrali.
To śmiech. No jak pani to ocenia? To śmiech na sali chyba.
No to co, a mam inne wyjście?
No wiem.
No muszę żyć.
Powinna być pełna, tak?
I 39 lat wypracowałam.
O właśnie, no to też jest ważny fakt. No to pani bardzo dużo pracowała.
W jednej fabryce.
Właśnie, czy ktoś więcej pracował, więcej składał, ten mniejsza te 14. To jest normalne według pani?
A, no to no, głupia, nienormalne. Panie.
Da się na czymś oszczędzać przy takiej emeryturze chyba słabo.
No o czym pan mówi, tam nawet nie pytać.
Bo ten prąd, woda, ten prąd starcza na wszystko, jak to wygląda na emeryturze.
Daj pan spokój, panie, no coraz droższe ceny, a my mamy, ze mną u mnie emerytura mam 1700 zł i jeszcze mam 200 zł takiego pielęgnacji.
To jest tragedia. Jak to? No to głodowa.
Mi to dzieci jest mało.
A jak pani była sama, bez pomocy, to nie ma szans.
A idź pan, panie, a na węgiel, na wszystko, kto by mi to dał?
Ile pani płaci za węgiel rocznie, tak około?
Ja mam gaz i zięć się zajmuje tym, a ja się tylko dokładam, gwiazdorze.
Tak, tak. Nie wiem.
No wszystkiego dobrego.
Staniało coś ostatnio, jedzenie, warzywa?
A staniało, <laughs> to staniało.
Jak pani weźmie 100 zł, to ile pani kupi?
Ja idę po ziemniaki, po buraki, wie pan, kupuję takie tańsze rzeczy, żeby mi
Żeby jak najtaniej. Czy na mięso ludzi nie stać teraz, za bardzo jakieś tam droższe
na starość się
Proszę pana, mam 2247 zł. I dlaczego jest taka niesprawiedliwość w Polsce?
Ile pracy...
Ale płacić i nie pozwolę sobie, żeby mi tu ktoś odciął światło albo gaz, jak podniosą. Będą płacić, niech podnoszą tym, co mają, co złodziejom i tym, co mają dużo.
Dlaczego taka ta emerytura?
Dlaczego jest taka niesprawiedliwość?
Jak z tymi podwyżkami prądu jeszcze, gazu, wody, bo to wszystko w górę idzie.
A jak ja to powiem tu z góry, że niech płaci, głośno tu powiem, niech płaci Tusk i jego kumple. Jak mi zrównają, jak on będzie miał trochę więcej niż ja, ale 50 razy albo 100 razy tyle i jeszcze będzie źle rządził dla Polski.
Dlaczego Tusk, czy inny tam polityk ma 30 tysięcy emerytury, a tutaj ludzie mają po 2000?
Tak, a ja mogę żyć za tyle i już się denerwuję w tej chwili.
Jak u pani to wygląda? Czy składki były złe wtedy, zarobki?
Poszłam w najgorszym czasie. I proszę pana, ZUS jest niesprawiedliwy. W ZUS-ie jest korzystnie i niekorzystnie. Jak jest niekorzystnie, to się nie idzie. Trzeba znać prawo w Polsce. Ludźmi.
Jak służba zdrowia jeszcze? Są leki darmowe na przykład, da się dostać do lekarza?
Jest tam parę leków, no jest parę leków, ale nie wszystkie, ale na przykład ja biorę takie Xarelto niemieckie, to jest, proszę pana, 140 zł lek dla mnie na 28 dni jeden lek, na 28 dni.
Powinny być wszystkie? No wiem. Jeden lek. A gdzie reszta?
A jeszcze 3 dni mi brakuje, jak mam miesiąc 30.
To ile pani płaci za leki na przykład?
No płacę ponad 200 zł.
200. A jak pani tak wszystko płaci, ile pani zostaje na życie? Zostaje co jeszcze trzeba pożyczać, czy jak to wygląda?
No cóż mi zostanie, no. Jestem trochę jeszcze taka, proszę pana, już w podeszłym wieku, ale daję sobie trochę radę, bo trochę muszę.
Pani dobrze oblicza, tak? Liczę jakoś tam. No nie ma. Emerytury w kraju, czy jest pan zaawansowany emeryturę?
No nie bardzo, ja to mam małą.
Jak to wygląda?
<laughs>
Jest chociaż trójka, jest chociaż?
Nie, to trójka, dwójka.
O trójce można pomarzyć.
Pomarzyć, <laughs> tak.
Mało lat pracy było, dlaczego taka emerytura mała? Co się stało?
No mała, 32 lata miałam, tylko no
To mało? To 20 ludzi czasami pracują, nie mają tyle.
ale ja akurat rozwiązali fabrykę i babcię zwolnili wtedy.
Takie czasy.
Takie czasy były.
Ile teraz trzeba mieć, żeby żyć godnie, według pani? Ile trzeba mieć tak, żeby...
No nie wiem, nie mam pojęcia, bo mam jeszcze męża, nie? Jakbym nie miała...
Ale powiedzmy, jak ktoś jest sam, na przykład za dwójkę, trójkę przeżyje, jak ktoś jest sam, tam, czy powinny być niedziele handlowe?
Nie, nie powinny być.
Jak to? Młodzi chcą robić zakupy, bo pracują cały tydzień do 18, tak.
Młodzi to mają tyle czasu, proszę pana, że w sobotę można zrobić, a ci, co pracują, też mają dzieci, którzy tam siedzą za tym.
A ktoś w sobotę pracuje na przykład. Ale powiedzmy, że ktoś pracuje przez cały tydzień do 18. Kiedy ma zrobić te zakupy? I w sobotę na przykład jeszcze pracuje.
W sobotę po 18. Dla mnie nie, ja jest...
Bo sklepy są do której teraz czynne?
Nie mam pojęcia, bo ja wieczorem nie chodzę po sklepu. <laughs> No po co?
Ale dużo osób mówi, że tam 22, 23. No to da się zrobić, tak?
No pewnie.
O, przed pracą.
No nie wiem, bo wie pan, ja jestem emerytka, to nie mogę wypowiadać się za młodych.
A pani kiedy robi, jak pani pracowała, kiedy pani robiła zakupy? Nie było przecież ani nie było niedziel handlowych.
Proszę pana, wtedy to były takie czasy, że ja musiałam stać w kolejce, bo tylko był ocet w sklepie, także nie po...
Tak. I się dało kupić.
I z głodu żeśmy nie umarli, także
A czemu teraz sobie nie mogę poradzić? Brak organizacji u tych młodych.
wygodnictwo, proszę pana. Wtedy nie było pralki, automatów i innych, a teraz mają wszystko.
No teraz zmywarki są, pralki, wszystko jakieś automatyczne.
Tak, i jeszcze te.
Jak to powinno wyglądać?
Nie rozumiem.
Dobro mam pan emeryturę?
<laughs> No, zawsze może być większa, to wie pan, no.
Ale pani narzeka. Jest trójka chociaż,
No, jestem z żoną, a więc żona ma emeryturę i ja mam, a więc to dwie emerytury to jeszcze jakoś tam się wiąże koniec z końcem, ale gdyby była jedna emerytura, to są problemy.
czy dwie emerytury? Jest chociaż...
Szczególnie jeżeli idzie się do lekarza, trzeba leki wykupić i tak dalej, i tak dalej.
Ile lat pracy było? Jak to wygląda? To samo nie widzę pana. Ile się czeka na lekarza teraz, tak najdłużej?
Proszę?
Na NFZ da się dostać do lekarza? Do lekarza da się dostać?
No, jest problem.
Jak to wygląda?
Problem jest, no wie pan, no na przykład w tej chwili do urologa nie ma zapisów, jeżeli chodzi o szpital.
Dlaczego?
Zresztą w ogóle czeka się do specjalistów, są kolejki, to nie jest tak, że się zapisuje i...
Dlaczego to tak wygląda? Ludzie płacili składki całe życie i tyle muszą czekać.
Ja wie pan, bo ja trochę nie dosłyszę.
Całe życie pan płacił składki, nie może się pan dostać. Czy to jest uczciwe?
Całe życie pan płacił składki, nie może pan się dostać.
Tak, tak, no przecież cały czas pracowałem i no i w tej chwili od emerytury też jest składka zdrowotna, także cały czas tą składkę się płaci, no.
Jak to jest możliwe?
Także
A ktoś jest sam. Ile teraz musi mieć, żeby żyć tak godnie według pana? Ile minimum tej emerytury, żeby żyć godnie, jak ktoś jest sam?
no to jest trudno powiedzieć, wie pan, to trzeba by wyliczać dokładnie, no.
Bez... No tak mniej więcej, jak pan myśli?
Jak nie ma przypadków losowych, to